Co dziś dobrego? Odetchnij spokojem. Audycja eksperymentalna na temat tego, gdzie jest wolność. Dzień dobry, namaste, cześć, dobre dusze rodzaju żeńskiego, męskiego i dziecięcego. Czas na kolejną audycję eksperymentalną. Dziś będziemy próbowali odpowiedzieć sobie na pytanie, gdzie jest wolność, gdzie jest nasza wolność. Ale zanim do tego przejdziemy, tradycyjnie zapraszam, zasubskrybujcie mój kanał. Śmieję się, żartuję sobie, że mecenasami tego kanału są subskrypcja, polubienie, komentarz, udostępnienie i obejrzenie kolejnego filmu. Tutaj po tej stronie na górze w trakcie tego filmu będą się pojawiały napisy, które sygnalizują propozycje, które dla Was mam, jeśli chodzi o obejrzenie kolejnego filmu. Sięgnijcie do nich, zobaczcie, co na tej liście jest. Być może znajdziecie tam coś, co będzie dla Was interesujące. Zapraszam Was również do uważnego przeczytania opisu tego filmu. Tam sporo propozycji, o których nieco więcej powiem na koniec. A teraz przechodzimy już do tej wolności. A do tego, żeby o tym porozmawiać, skłonił mnie fragment z książki Ajahna Brahma, opowieści buddyjskie dla małych i dużych, otwierając wrota Twojego serca. Ajahn Brahm to fantastyczny buddyjski nauczyciel udzielający się w social mediach. Możecie znaleźć sporo jego materiałów na YouTubie. To Brytyjczyk, Londyńczyk, który z czasem został buddyjskim mnichem i bardzo ciekawie łączy spojrzenie zachodu i wschodu. I w tej jego książce czytam taki fragment. Wolny świat. Jeden z moich znajomych mnichów od kilkunastu tygodni nauczał medytacji w pewnym więzieniu o zaostrzonym rygorze niedaleko Perth. Mała grupa więźniów pilnie uczestniczyła w zajęciach, obdarzając mnicha właściwym szacunkiem. Na koniec jednej z sesji zaczęli pytać go o porządek obowiązujący w buddyjskim klasztorze. Musimy wstawać codziennie o 4 rano, zaczął. Czasem jest bardzo zimno, ponieważ nasze małe cele nie są ogrzewane. Jemy tylko jeden posiłek dziennie. Wszystko wymieszane razem w jednej miseczce. Po południu ani wieczorem nie wolno nam w ogóle niczego spożywać. Oczywiście nie ma żadnego seksu ani alkoholu. Nie mamy też telewizora, radia ani muzyki. Nigdy nie oglądamy filmów ani nie uprawiamy sportów. Rozmawiamy niewiele, pracujemy ciężko, a większość wolnego czasu spędzamy siedząc w pozycji medytacyjnej ze skrzyżowanymi nogami, koncentrując się na swoim oddechu. Śpimy na podłodze. Więźniowie byli totalnie zaskoczeni spartańskim rygorem naszego klasztornego życia. W porównaniu z nimi to więzienie pod specjalnym nadzorem było dla nich niczym czterogwiazdkowy hotel. Prawdę powiedziawszy, jeden z więźniów był na tyle poruszony, że okazując współczucie dla niedoli życia swojego kolegi mnicha, zapomniał, gdzie się znajduje i powiedział: Życie w klasztorze jest straszne. Dlaczego go nie opuścisz i nie dołączysz do nas? Mnich powiedział, że wszyscy w sali parsknęli śmiechem. Ja także, gdy mi o tym opowiadał. Potem zacząłem głęboko zastanawiać się nad tym. To prawda, że mój klasztor jest o wiele bardziej ascetyczny niż najcięższe więzienia dla kryminalistów, jednak wielu przybywa tu dobrowolnie i zostaje i są tutaj szczęśliwi. Z kolei wielu chce uciec z więzienia pod specjalnym nadzorem, bo są tam nieszczęśliwi. Dlaczego? Dzieje się tak, ponieważ w moim klasztorze więźniowie chcą w nim być. W więzieniu ukarani nie chcą w nim przebywać. W tym tkwi różnica. Każde miejsce, w którym nie chcesz być bez względu na panujące tam wygody, jest dla ciebie więzieniem. Oto jest prawdziwe znaczenie słowa więzienie. Każda sytuacja, w której nie chcesz być. Jeśli masz pracę, w której nie chcesz być, wówczas jesteś w więzieniu. Jeśli jesteś w związku, w którym nie chcesz być, wówczas jesteś w więzieniu. Jeśli jesteś chory i musisz żyć w bolącym ciele, a nie chcesz w nim żyć, wówczas także jest to dla ciebie więzienie. W jaki zatem sposób możesz uciec z tych licznych życiowych więzień? Nic trudnego, po prostu zmień podejście do swojej sytuacji, widząc ją jako chcę tu być. Nawet w San Quentin, czy czymś równie wspaniałym, moim klasztorze. Jeśli zechcesz tam być, przestaje ono być dla ciebie więzieniem. Zmieniając swoje wyobrażenie pracy, związku czy chorego ciała i raczej akceptując sytuację, a nie odpychając ją, przestajesz czuć się jak w więzieniu. Kiedy cieszy cię, że tam jesteś, wówczas jesteś wolny. Wolność oznacza zadowolenie z miejsca, w którym się znajdujesz. Wolny świat to świat tego, kto doświadczył zadowolenia. Prawdziwa wolność to uwolnienie od pragnień, nigdy zaś wolność do ich posiadania. Bardzo bliskie jest mi to spojrzenie. Bardzo koresponduje moje osobiste patrzenie na temat wolności z tym, o czym pisze autor, opowiadając, przytaczając tą opowieść buddyjskiego mnicha, który był w więzieniu. Zacytowałem w mojej książce takie słowa Ludwika Wittgensteina. Człowiek pozostaje uwięziony w pokoju z niezamkniętymi drzwiami otwieranymi do wewnątrz, o ile nie przychodzi mu do głowy, aby ciągnąć, a nie pchać. Rzeczywiście przestrzeń wolności jest naszą wewnętrzną przestrzenią, jest pracą, którą prowadzimy nad samym sobą, jest sposobem patrzenia od wewnątrz na zewnątrz. Jeśli popatrzymy na ludzi, którzy czasami w bardzo opresyjnych okolicznościach doświadczali dużej wolności i wręcz transformacji wewnętrznej, tak można popatrzeć na Mahatmę Gandhiego, tak można popatrzeć na Nelsona Mandelę, którzy siedząc w więzieniu poświęcali się swoim najgłębszym przemyśleniom, przewartościowywali swoje życie i dokonywali transformacji, która oddziaływała nie tylko na nich samych, ale na otaczający ich świat. To pokazuje rzeczywiście, w którym miejscu jest ulokowana nasza wolność. Jest to pod dużym wpływem tego, w jaki sposób o wolności pisze Viktor Frankl, twórca jednej z metod psychoterapeutycznych, która nazywa się logoterapią, który mówi o tym, że wolność jest tą przestrzenią, która jest między bodźcem a naszą reakcją. To jest przestrzeń wolności. W jaki sposób na to, co do nas dociera, zareagujemy, to jest sposób, w który realizujemy swoją wolność. Te bodźce mogą być bardzo różne. Takim bodźcem może być po prostu myśl, która do nas dociera i to, w jaki sposób na tą myśl reagujemy. Między bodźcem a naszą reakcją jest przestrzeń naszej wolności. Tak mówi o tym Viktor Frankl. Wracając do mojej książki, jak często tego właśnie doświadczamy, jak z perspektywy czasu oczywiste, proste, banalne wydaje się być uwolnienie, wyjście z tego wewnętrznego więzienia, o ile zmieni się nasz poziom świadomości i nasz sposób myślenia. Jak często kluczem do drzwi okazuje się właśnie spojrzenie od wewnątrz, pociągnięcie tego, co nas zniewala, w swoją stronę, do środka, do centrum naszej egzystencji, którą sami jesteśmy, i przetworzenie tego tam, zamiast przepychania się ze światem i poszukiwania przyczyn oraz rozwiązań na zewnątrz. Jak często to spokojne spojrzenie od wnętrza z centrum pozwala zrozumieć, że trzeba przyjąć, zaakceptować, odczuć, doświadczyć, żeby zrozumieć, rozwiązać, zmienić. Uwielbiam patrzeć na zawodników, szczególnie mistrzów aikido. Takiej walki bez walki, wyglądającej jak taniec, podczas której atakowany wykorzystuje energię atakującego i przetwarza ją w uspokojenie, zmianę, obronę, unikając krzywdzenia siebie i przeciwnika. Gdzie oponent i jego atak nie są w centrum, nie stanowią istoty tego, co się dzieje. Pozostają raczej pretekstem, okolicznością, okazją, żeby atakowany mógł się ćwiczyć w mistrzostwie przetwarzania siły i energii przeciwnika zgodnie ze swoją wolą. Gdzie przyjmuje się to, co przychodzi do siebie i kumuluje, żeby to twórczo przetworzyć ku lepszemu rozwiązaniu i rozładowaniu energii. Gdzie istotą jest świadome i celowe przyciągnięcie, przyjęcie i przetworzenie tego, co przynosi los. I o tym również mówi autor dzisiejszego fragmentu, który wam przeczytałem. Sposobem na doświadczanie większej wolności jest akceptacja tego, z czym mamy do czynienia, przyciągnięcie tego do siebie, niejako przytulenie, przetworzenie w swoim wnętrzu. Nie oznacza to braku działania, żeby to zmienić. Nie oznacza to opuszczenia rąk i zgody na wszystko, co się dzieje, akceptowania tego bez jakiejkolwiek reakcji czy działania z naszej strony. Nie. Taka akceptacja mająca na celu zinternalizowanie tego, co się dzieje, przyjęcie tego do siebie, po to, żeby to właśnie od wnętrza przetworzyć, aby to w jakimś sensie przemyśleć, przepracować. To jest nawiązanie do tego, o czym mówił Viktor Frankl. To jest to przejście między bodźcem, który do nas przychodzi, rzeczywistością, która dociera do nas pod postacią takich czy innych faktów i naszą jak najbardziej świadomą na to reakcją. Ciekaw jestem, jakie jest wasze spojrzenie na tematy związane z wolnością, w jaki sposób tej wolności doświadczacie, czy zgadzacie się z takim spojrzeniem jak to, które w trakcie naszego dzisiejszego spotkania zostało zaprezentowane. Napiszcie o tym w komentarzach, porozmawiajmy. Bardzo chętnie powymieniam się opiniami z wami. Dziękuję za dzisiejsze spotkanie i tradycyjnie przypominam i zapraszam, subskrybujcie ten kanał, zobaczcie któryś z kolejnych filmów. Tutaj przez cały czas po tej stronie pokazują się zaproszenia do tych filmów, rozwijcie tą listę, sądzę, że znajdziecie tam coś interesującego dla siebie. Sięgnijcie do opisu tego filmu i do propozycji, które mam dla Was. Zapraszam do sięgnięcia do mojej książki w postaci książki drukowanej, e-booka, audiobooka. Zapraszam do sięgnięcia do zestawu relaksacji, które pomogą Wam się wyciszyć, uspokoić, podoświadczać takiego świadomego odbierania rzeczywistości i relaksowania się. I zapraszam Was na kolejne spotkania od poniedziałku do piątku o poranku na tym kanale ukazują się nowe materiały. To była audycja eksperymentalna na temat tego, gdzie jest wolność w cyklu Co dziś dobrego, odetchnij spokojem. Zachwyćmy się życiem, odetchnijmy spokojem, poczujmy, jak to działa i podajmy dalej. Ktoś może tego potrzebować.